Dzisiaj dali mi kosiarę i będziemy kosić. Dali mi kosiarę i teraz muszę kosić trawnik. Złote drzewo, kto by pomyślał? Wszystko dziwne, kto by pomyślał? Nawet mogę kamień skosić. Boże, co to jest za giera? Jak skosimy kamień, to tracimy paliwo. Okej, czyli musimy te... What, aż sztabki srebra! Ale bardziej dla mnie się opłaca. Co to jest? Co to? E? Okej, dobra. I ja tam szybkie napełnienie. Oh my god. No dobra, idziemy. Lecimy. Dobra, tutaj niszczymy. Jeśli ja jadę, jeśli ja koszę, powiedzmy jakąś trawę, to tracę paliwo. Bardziej się opłaca. <gasps> Jajco! Poczekajcie, tylko to zniszczę, to ten kamień. O Boże, jajco. Tutaj jest jajco! Będziemy mieli peta? Czy nie? O, tutaj jam. Dobra. I co to jest? Biała mrówka, okej. Wrządnij, no i ją equip. Gdzie? O, jest mróweczka i co ona robi? A, czyli szybciej sądzę, że bije. Idziemy po kolejne jajco, tylko tu na to trzeba trawy, ale o gość to otworzy. Jest kolejne jajco. Je! Co? Ja też to niszczę tam. Będzie mnie obchodzić. Niszczę to, ale dostałem siana. Nie no, każdy to musi teraz powiedzieć. Dobra, i co mam teraz zrobić? Iść, teleportuj, nie, teleportowania. World 2, nie. Gdzie to się... Całe paliwo. Paliwo! A, to jest natankuj wóz. Dobra. Dobra, tankuj, no. Oj, będziesz tanko. I mi się wzrasta HP. Okej. Fajnie, na maksa sobie. Okej, super napełnienie jakieś, a nie za Robuxy, ja nie wydaję Robuxy póki co. O, ale teraz szybko zarobią, opłacało się. O, i tutaj kolejne. Za 1000 trawników potrzebuję chyba jakiś... Wow, rzadkie jakieś dostałam, ale dobra. Equip best. Dobra. A ja mogę ją ulepszyć jakoś, bo widziałam ulepsz to. Nie wiem, za 3000 aż. A ja mogę kupić jakąś lepszą kosiarę. Kosiara? Kosiara plus. Za... Okej, no to kupię. Co? Nie, to kup kosiarę, okej. I teraz mam trochę nowszą. Teraz to kosiarę mam. Będziemy kosić trawnik. Dobra, i ja będę pierwszy gościu, no. Ale ja to szybko. O dobra. O, legendarne jajco! Legendarne! Dobra, ja otworzę, please.
A, no i nie dostałam legendarnego jaja. No dobra, lecimy. Odblokuj za jakieś robuxy, ale ja nie chcę wydawać. Dobra, o! Otwarte. Aż dropnie jakoś lepszego niż rzadkie, no. Często. A otwierajmy sobie dużo tych mróweczek i sprawdzimy, co się stanie. I teraz jeszcze będę kosił do tego. Trawnik. A jakiś latny to O, jakaś biała mrówka trafiła się znowu. Więc byśmy mogli mieć cały team. Aj, no tak. Plecak. Raz. Ta daje tyle, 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 tyle. Tyle samo dają te. Tyle, no te takie same są praktycznie. No, takie same. Dobra, equip best pets. Dobra, mrówki. I teraz jedziemy zatankować. Takie paliwko sobie zrobimy. A tam będziemy się martwili. Kup, co to jest kup? A właśnie jakiś sklep z Robuxami. A to za 55 Robuxów by się przydało. Drogie rzeczy. Czekaj, a ta? Co? A, bo jeszcze to trzeba kupywać. O, ja też to mam bardzo słabe. Krzaczki! Krzaczki. Dobra, za te krzaczki sądzę, że najwięcej się dostaje po prostu za trawnik. Drzewo złote! Pierwszy raz widzę takie coś jak złote drzewo. Nie, legendarne jajo lepsze. Tam może wypaść mi dobry pet. Mrówki niszczyjcie tam. Legendarne drzewo tam nie. Ja to mityczne jaja otwieram. Poczekaj, epicki tam był, ale często brązowa mrówka, ale dobra. Okej. Natomiast się... Słabe to jest. To ma żaden. Nie no, to jest to jakaś słabiacka mrówa. Myślałam, że mnie coś lepszego czeka, ale dobra. Tutaj te jaja trzeba też pootwierać. I drzewo złote znowu, a tak to bym stracił jajko. A może ta jest jakaś lepsza? Nie, to żaden nazwa. Może jakaś złota będzie mrówka kiedyś w przyszłości. Pety! Właśnie tutaj shop jest. Pasy. Pasy. Też jakieś tanich rzeczy nie ma. Speed, prędkość. Podwajanie zwierzęta posażone. Okej. Podwójne pieniądze. Podwójne pieniądze są. Ale nie, no nie, kupuję, nie, nie kupuję podwójnych pieniędzy. Dobra, dobra, a da się odblokować to za zwykłe? Nie.
A ile ja mam trawy? Za ile mogę? Co? Nie pasuje mi. Ulepsz, dobra, lecimy jeszcze, bo muszę wszystko zużyć. Wszystko. Nie. I dobra, i teraz idę to wszystko zatankować, czyli sprzedać to wszystko. I napełnić sobie benzynę. Bo tak w sumie, no, o! Co? Napełniłem? Tak napełniłem. I tutaj jest to. I tutaj są kolejne jajca. To jest jakieś rainbow jajo. A to mi się raz trafiło. Dobra, 0 pro... Co? Zboczny. Mityczny, epic. Mityczny 0, czyli nie ma mityczny. Uuu, rzadkich jest dużo, a ja trafiłam często. No. Nie no. Lecimy. Jeszcze musimy to backpack kupić. Tylko pierw, o, poczekaj. Ja razem, razem. Otwórz, otwórz. Każdy co. No i teraz i nie dostałem. Ślicznie. Co? A co to? Nie. Co? Czyli szyb. Najlepiej. Co to? Co to? To jest napełnij zbiornik gazu. Szybko. Nie, to nie chcę za 99 Robux, nie opłaca się. I niszcz. On zniszczone. Juuu. To zwykłe, to jajca to tam bardzo szybko jakoś lecą. A to jednym hitem na takie jajco. Niby jestem mega dobry już w te kosiarki. O, i mam jajko. No i może jakiś jakby kolejny legend. Te rzadki. Jest! Plażowa mrówka tam. I ona daje. Dobra, ściągamy. Wyposażamy. I teraz mamy dwie najlepsze mrówki. Teraz to kosisz, koszę szybko. By się przydało to tutaj. Musiał dużo kosić bardzo. Kupić, no przydałoby się. I jeszcze pasy. Dobra, to. I to ja muszę po kolei kupować. Za 2000 jest kolejna. Teraz mam taką nowszą. Co nie? O, i teraz to szybko leci. To drzewo to już złote, to już bardzo szybko leci. A zwykłych drzew jeszcze nie kosiłem, co dopiero duże złote. Tego to można skosić, czy nie? Nie, no i już otworzyli. Dziadygi! A można, a już mam 1000. 1000 mam. Czy nie? No dobra, ale jak tu dojść? W sensie...
Jak tu dojść? Czy tylko za Robuxy są? Być może. Ale nie, jestem bardzo ciekawy, co się stanie. Więc odblokujmy. Poczekaj, kupujemy. Kupujmy. Kupujemy. Tutaj, skoro tu 300 mam. Oj, mamy pustynną krainę. Oj, tu trawa na pustyni! Kup, to jest po polsku zresztą gra. Wow, co się dzieje? Po jakimś łbie latamy. Wygląda serio jak czyjś łeb. Tankować. Gdzie tu się tankuje? Tutaj jest, myślę, już myślał. A, 7 tysięcy. Magiczny las tam jeszcze jest jakiś. Ulepsz. Ale nie, to kosiarę bym musiał kupić. Natankuj tam. O nie! O, jak szybko się tankuje. Pomma. A czy ja szybciej teraz zużywam to paliwo? A, ja myślałam, że wolniej. O, i teraz kaktus. To szybko się idzie. A to można zniszczyć? Tam złoty kaktus zresztą się rozwala. Ale jest bardzo długo rozwalany, czyli nie wiem, czy mi się to bardzo opłaca. A jak już jest, to zniszczmy. Niszczymy tego dużego kaktusa. Nie, bo nie mamy paliwa. Myśmy musieli kosiara. Za tyle kupić kosiarkę lepszą. Kosiarkę. Nie ma chodzenia tutaj. Masz kosić trawnik. A zresztą ja tak fajnie chodzę. Ramionczkami ruszam. Ćwicz, chłopie. Ćwicz. Co to truskawkowata? Co? Ale to jest oszustwo. Poczekaj, bo ja nie mogę się ruszyć. Nie mogę się ruszyć. Okej. Nie ma. Nie, nie. Już niech na maksa poleci. Tyle, ile się da. Dobra, ja tutaj niszczę to. A pety niszczą też. Paliwo też powinno się, jak się też nie kosi. Ale tak to było trudniej. O! Dużo, duży kaktus. No wiem, że to jest duży. Od razu kup teraz. O, dobra. Masakra. Szybciej się. O, tam to rozwalają moje pety. A tamte skały. A skała dużo da pewnie. Nie lubię, jak to się sypie, to jak w Pet Simulator. My gramy w coś innego. Dobra, kaktus niech się niszczy. Niech peciki tutaj niszczą. Widzicie? To tak w Pet Simulator, ale kup za... Co? Robuxy. Robuxy.
22 tysiące. Rainbow! Rainbow tu jest jajko. Tutaj rzadko co kupuję jaja. Bardziej się na pierwszym świecie opłaca. Tu w ogóle trawy nie ma. Skosili wszystko. Skosili. Czajcie? Tu też tak zrobimy, taki serwer. Cały skoszony. I co, nie będzie trawy? Nie będzie trawy? Nie wiem. Głazy, głazy takie zniszczę. Zniszczone głazy. Normalnie. O nie! No najgorzej, to jak w Pet Simulator. A ja nie gram w Pet Simulator teraz. Dobra. Zapełnij, dobra, tankujemy. Mróweczki przylazły do mnie. Łatwiej się w sumie zdobywało pety, ale w tamtym świecie. W ogóle jajek nie ma. Symulator kosiarek, tak to się dokładnie nazywa. Koszę swój własny trawnik. Proszę mi za to zapłacić, bo nie będę wdzięczny. Ale w sumie za trawę się... To się niszczy? Nie. Kaktus. <gasps> Złoty kaktus duży! Dobra, ja idę po niego. Nie, no i co z tego? No, ja muszę chyba Infinity. Czekaj. Infinity? Dobra, idź szybciej, Boże. Szybciej. I no i przed chwilą tu napełniałem. I tu się wypełnia, no i kaktus szybko dobiegł. Biec, no w sumie opłacało się speeda. Nie, nie, to nie, to nie, to nie, to nie. To, to, to. To, niż, tak, tak, no mrówki. To jest jakiś Pet Simulator czy co? O, no, dostałem. I widzicie, no i przez was mrówki bym stracił. Dobra, niech to niszczycie. A ja tutaj poczekam. Hehehe. Ale one to wolno strasznie niszczą. A jak ja im pomagam, to tracę paliwo. Niszczcie trawę. Albo oni rzeczy za mnie niszczą. Im pokażę, gdzie mają... Dobra. Niech niszczą. To jest dobra taktyka. Ja już na nich tu czekam. Na to idźcie. Nie można... A, bo tego nie można niszczyć. Się dziwiłem, czemu one nie idą. I teraz niech niszczą kaktusa. I tak to się nieskończoność robi. Jakoś to niby trochę dłużej zajmuje, ale przynajmniej mam dla oszczędności robuxy swoje, które też się dużo płaci. Mimo że troszeczkę raz tam może 2 minuty się zatankuje, ale to jest najlepszy sposób na oszczędzanie. Za oszczędzanie 800 robuxów. O, to jest goldy, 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 goldy.
O nie, no i akurat. Nie, nie niszczy tych kaktusów. To niszczy, tak, to. No i zaraz jak sypnie kasiurą, to normalnie, nie wiem. Ja im nie pomagam właśnie petom. Pety mają same sobie, tylko kurde, trawę, to nie jest symulator trawy koszenia, tylko symulator koszenia kaktusów. Oczywiście na jednym z tych światów. Mróweczki są dobre. Cyk, tutaj niech niszczą, a ja to po prostu pozbieram. I paliwo. Chciałabym sobie dotankować w tym czasie, co one niszczą. Paliwo na maksa. I teraz mam znowu na maksa całe paliwo. Prezent mam. Ogłoszone i te. Free gifty normalnie jak pet cena. What? O, mam 12 tysięcy, spoko. Po co mi kosiara? Dobra, no prosek. Dobra, fioletową kosiarę kupuję. Coś ona da. Pety, a nie kosiara. Mogę pety wysłać. Wysyłam pety. Niech tutaj poniszczą trochę, bo muszą ciężko pracować. O. No. O, tu są też kaktusy. Tutaj niszcz. Tego nie da się niszczyć, czajcie? Niszczyć, bo ja to mam z Pet Simulatora. To nic nie ma ciekawego, więc pokoszmy w ten sposób. Zniszczone, ale bardziej się opłaca chyba kosiarą. Bardziej się chyba opłaca kosić. Niby że zużywasz paliwo, to trochę niby szybciej jest. To wszystko za nas zbierać. No niby to tylko szybko się niszczy, a nic więcej pożytecznego nie masz. Tak to i tak musisz często łazić. A co jeśli bym powrót? Nie, nie, odrodzenie? Ja chcę? Nie, nie robię odrodzenia żadnego. Ulepsz? No nie, no kosiary nie. Kosiarę nie, kosiarę nie. Tak na maksa. Wow, no i tak to można zarabiać. Hajs. W oczywiście kosiarkach. Yo, yo. Dobra, kosiarą też się coś pokosi. Jakbym nie miał używać kosiary, to by było niemożliwe. Kosiara, czy kosiarki, nie żebym nie używał. Kosić trawnik? Ja bym nie kosił, ja bym... Bo ja jestem robak. No, mnie depczą. Muszą mnie zabić pierw, żeby wyczyścić trawnik. To nie ma sensu.
Naturę zabijać? Na trawnik? Dobra, dwie rzeczy naraz. Pety plus ja. Równa się współpraca. Zobaczcie, jak ja... A ja przez trawnik więcej tracę niż jak skały rozwalam. A skały dokładnie... No, od razu więcej leci. Chyba że ktoś ma słabe, to wiadomo. To tam w ogóle cały trawnik skoszony. To też robimy, tak sądzę. Robimy. Bo co to już na maksa niech zużyjemy, no i tyle. Pierw tą część całą, to skosimy trawę. To mi się ta gra podoba w sumie. Koszenie trawy. Dobra, niech niszczą. Tak, niech niszczą. Na początku niech trochę im pomogę swoim paliwem, którego mam. Dobra, już niby nie mam paliwa. To dokoszę sobie. To żeby mieć... E teraz cały czas trzymam. E. Nie, nie, nie ma. E. Dobra. Ulepszam. A pety niech niszczą i zaraz im idę pomóc. Ulepszam i idę im pomóc. W sumie najlepszej kosiary. A ja to sobie poniszczę w tym czasie, aż jak pety będą... Wiadomo, tutaj sobie pokoszę trawę i im tutaj pomogę. Niech im będzie. W ogóle mi nie tracę. Za rzeczy nie tracę, a więcej niby zarabiam. Więc tutaj to będzie nieskończoność, tak tylko wydawanie robuxów na kolejne światy. Bez sensu to zrobili, bo... O nie, dobra, muszą tam pety wejść. O tak, niech niszczą. A ja sobie, o nie, nawet nie zdążyłem podejść, a one już ciuch, ciuch. Sztabki złota. Normalnie dostaję za to, że koszę trawnik. Roblox to śmieszna giera. One niech to niszczą, a ja tutaj dokończę ten trawnik. Co to jest, jakiś pet collection? Nie, to nie jest pet collection. No dobra, to są tylko pieniądze, a to już sztabki złota i diamenty, to tam... Co? Co? Mega kaktus, okej. Włażę na tego mega kaktusa. Dobra, swoją kosiarę poddałem na mega kaktusa. A teraz same zwykłe rzeczy. Ja to skosiłem, pamiętajcie, widzowie, że to nie mówcie, że to ktoś skosił, tylko że to ja skosiłem. Bo wtedy się dogadamy. Szybkie napełnienie. Niepotrzebne mi szybkie napełnienie. Potrzebne. Niepotrzebne w sensie. Dobra, i mam pełno, tak? Pełno mam. A mogą chociaż pety niszczyć? No nie, pety nie mogą niszczyć.
Wow. Skoś. Skoś trawy. A ile ja mam skoszonej trawy? Skoszonej trawy mam. Uprawienie. No nie, no dobra. Ja nie wiem, ile mam skoszonej trawy. Mnie pety nie mogą niszczyć. Natankuję i chyba koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Dobra, lecimy. I niech mrówki niszczą. Ja im pomogłem. Ja pomogę im skosić cały trawnik. Dobra, przy okazji coś tam na jakieś głazy wpadnę. Coś tam zarobię. Wiem, że to nie jest takie dużo, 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 ale zawsze coś trzeba myśleć. Dwie krainy skoszone. Calutkie. Calutkie. Bym musiał wyjść na... Co? O nie! Trawa się odrodziła. A tam nie mają trawy. A tutaj już trawa jest. Do koszenia, chociaż tak na maksa skoszę to wszystko. Jest trawa, już myślałam, że trzeba na inny serwer łazić. Tak w takich gierkach było, że jak czegoś nie było, no to trawa uschła już dawno, no. Ładnie, fajna gra, bardzo. Koks. <laughs> Koks gra. Zbieranie paliwa. To zbierze więcej paliwa, a ten wygrywa gierę. O dobra, ja tam idę. Otwierać chmurkowe jajo. Wiesz? Wiesz, widzu, że idę otwierać chmurkowe jajo? Jak nie wiedziałeś, to teraz wie. A ile kup to jest? Nie no, aż tyle robów nie będę wydawał. 160 jakieś, no to za 4. Nie, please. Epicki. Nie, nie. Czerwona mrówka, zmarnowałem. Żaden. O nie. Najgorzej. Te ma 8. No, chociaż te opracowanie. O, to jest takie same jajo. I to za darmo. Za darmo jest takie jajo. Widzieliście? Ja, no tu się bardziej opłaca. Epicki. Teraz ten. Czekaj, ten jest. O tak, tak, tak. A ten jest tak, tak. O, te mają jakieś 0,7%.
Lecimy! Opłacało się! Opłacało się, i to bardzo. No i teraz to leci, jak to turbo leci. Wszystko niszczone, tylko ostatnie trawniki. O, już się odrodziło tak szybko? Już skosili cały trawnik, rozumiem. Dobra, skoro trawy trzeba tyle nakosić, to trzeba kosić trawę. Przed chwilą wydałem, już tyle mam. Epic drugiego muszę zdobyć. Epic, kupik, kup, kup. Please, epicki. No, nie, żółta. A to już lepiej. Nie. Żółta 7 i 10, 50. No i ta. No, szczerze, ta jest lepsza. O uszkodzenia. Prędkość spaceru. Ataki sekunda. Ataki sekunda. Ataki sekunda. Ataki sekunda, czyli w 10 sekund ataki jakieś robi. Nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, te pety. Liczmy, że będą dobre. Liczmy, że będą dobre. Wiecie. Boże, epickie same. Epicki. Lodowa mrówka. I co? Było warto? Coś tam było warto. No dobra, tego ściągamy i tego zakładamy. A jak szybko lecimy z nową mrówką? No tak, jeszcze ostatnie rzeczy niszczone w tej krainie. Ostatnie, dokładnie. I to tak bardzo szybko jeszcze niszczone to. Dobra, plus i tutaj coś pasy, czy to? To było za 2000 drugie. No dwa razy już dwa zbiorniki by były. O, to jest już jakaś moc. Mrówka, opłacało się mrówki brać. Skała tam jest, ja muszę ją ominąć tą trawę, bo <gasps> za trawę za dużo tracę. Muszę się przebić przez trawę. Starczy, proszę, starczy. O, co? Opłacało się bardzo. To by było na tyle. To zdejmę kosiarę, żeby nie skakać z kosiarą. To by było na tyle. Widzimy się w następnych filmach z kosiarek.